Hejka, hejka, z tej strony Wiktoria, witam Was na moim kanale. Ten filmik to będzie taki luźny vlog z weekendu, szczerze mówiąc nie mam pojęcia, co będę robić ten weekend, ale mam wolne, więc stwierdziłam, że coś nagram. Ostatnio zaniedbałam trochę ten mój kanał na YouTubie, a to dlatego, że nagrywałam więcej filmików na kanał agencji Au Pair in America, także zapraszam, tutaj Wam podam nazwę, tam jest parę filmików z moim udziałem, ale dzięki temu, że przybyło mi trochę tutaj tych obserwatorów na mój kanał, postanowiłam się poprawić i dodawać filmiki także systematycznie na mój kanał, także zostańcie ze mną i wyczekujcie filmików, a tymczasem zapraszam Was na dzisiejszego vloga. Ok, ja właśnie kupuję bilety lotnicze w kolejne miejsce. Na razie Wam nie chcę zdradzać, gdzie lecę, bo podróż planuję dopiero w październiku, także nie chcę nic zapeszać, ale na pewno Wam powiem. A dlaczego Wam teraz o tym tutaj mówię? Ponieważ często dostaję pytania, gdzie ja kupuję swoje bilety lotnicze, a więc ja każde bilety, które kupiłam do tej pory, wyszukiwałam w wyszukiwarce Google, czyli klasycznie, bez żadnych tych takich specjalnych stron do wyszukiwania tanich lotów, ale teraz mam tutaj Skyscannera i spróbuję na Skyscannerze znaleźć loty i porównam właśnie z lotami tutaj. Zazwyczaj jak tak robię, to mam takie same oferty, ale moja koleżanka właśnie znalazła, z którą lecę na Skyscannerze tańsze, także stwierdziłam, że muszę to sprawdzić jeszcze raz, także zaraz Wam dam znać. Jeszcze bardzo ważna informacja, pamiętajcie, aby wszystkie loty sprawdzać zawsze w wersji incognito, bo w innym wypadku te loty po prostu po chwili będą droższe. I tak jest ze wszystkim, z hotelami, właśnie z lotami, także zwracajcie na to uwagę. Ok, kochani, mamy werdykt. Skyscanner pokazuje cenę 564 dolary, natomiast wyszukiwarka Google ponad 600 dolców. Także tutaj jednogłośnie zwycięzcą zostaje Skyscanner. Gratulacje!
Ready? I'll do.
Ok, kupiliśmy zdrapkę, właśnie zostajemy milionerami. Trzymajcie kciuki.
Wait, I don't know the rules. <laughs> Oh, but a safe.
Just scratch it.
<laughs> I won $8.
Oh, and now I think we have to find another, yeah.
Another safe?
But now my turn.
Okay. Yeah.
And the last one. Oh, watermelon. So, yeah.
If you get more than 5 fruits, you win.
Oh my god, five. No, really?
1, 2, 3, 4. Oh, and I'm kidding. <laughs> Oh, really?
You suck.
W tej grze jestem najlepsza. Nikt mnie nigdy nie jest w stanie pobić. Nie no, gram tylko z Danielem. Yeah!
I'm gonna beat you today.
No. You cannot do it.
Guys, this is the one game I can't beat Victoria. She kicks... <sighs> You don't want to know how mad I am about this game.
Ha! Say that! Say that! Say that!
Every time I think I'm gonna win, she just comes out of nowhere.
Say who's better? Who's better in this game? Huh? And what is going on with this fancy glass?
Hey, let's talk about prizes. Talk about,
<laughs>
you know, fancy men in fancy glasses.
This is how the real man drinks beer. Don't do it. <laughs> Wieśniak.
Next, ah. Yeah, you know.
Ostatnio jak tu byliśmy, to Daniel wygrał mi to różowe.
I want this one.
<gasps> So cute!
Can you give me that one?
Yeah, let's do it.
Okay, you get me. This time.
Okay, give me a card.
<laughs>
<laughs>
Hey, how about driving cars?
I'll play.
You know, I know I can. You can drive a motorcycle, but I'm pretty sure you can't <laughs> drive a car.
That was mean. <laughs>
<laughs>
Chodzi o to, że ja jestem złym kierowcą. Znaczy nie złym kierowcą, tylko po prostu nie czuję się pewnie za kierownicą, więc unikam jeżdżenia samochodem jak ognia.
BB,
Let's do it. Huh. What?
I better be on the video.
Okay.
More. Yeah, you gotta make faces watch. Vicky, for a snack later tonight, all right?
My seat is too far away.
Remember?
Oh, you now? Hey, I wasn't ready.
Ooh, I wasn't ready either. Ah, go, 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 move, move!
Well, oh, mam pierwsze.
<laughs> First place?
I'm first.
You got first place? No, this is stupid.
Who's the best?
No, you're not cool.
Who's the best? Tell us.
I'm the best. <laughs> Let's go, let's go.
You
Right now. Jack.
Jesteśmy gotowi, słuchajcie.
Ninja Turtle. Doo-doo-doo. No, I'm a ninja. Huh.
Yeah! You suck.
Okay, one more, one more. What do you want?
Witam Was w sobotę, ja właśnie czekam na moją koleżankę i pojedziemy napić się czegoś zimnego, mrożonego, bo jest naprawdę ciepło na zewnątrz, jest ponad 30 stopni. A potem spotykam się z Danielem, ale jeszcze nie wiemy, co robimy. Wzięłam sobie Frozen Strawberry Lemonade i to jest przepyszne, polecam Wam właśnie na takie upały. Kasia, co masz? Opowiedz o swojej kawie.
Mrożoną kawę.
Right now we are going to eat something, some Thai food, and I'm with Daniel.
Hey, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Oh. This is so cool.
Faster, faster, my friend.
Where to, my friend? Okay.
My friend, I have an appointment. I don't want to see your skinny butt.
This <laughs> Hey, off my cart. This is a big butt for big people only. Out, out, out. Vicky, it's a bug for you. It lights up in the dark. <laughs> Look, it lit up. It lit up. E.T. go home. <laughs> Dude, this thing is awesome. Last night. <laughs>
I hate.
Oh, baby. <laughs> I'm sorry.
Dzisiejszą niedzielę spędzamy na plaży, mamy deski, będziemy pływać. Ja czekam teraz na Daniela, bo <laughs> zapomnieliśmy kupić wody, a są takie upały, że koniecznie trzeba pić wodę. Nie wiem, czy widzicie, ale zobaczcie, jak to mamy tutaj konstrukcję.
It looks so ugly, but it works. <laughs> Listen, it's gonna work. Nice. Let's go, Vicky. Sexy.
Yeah!
Paddleboarding jest super, naprawdę bardzo mi się podoba. Tylko jedyne co, to właśnie mieliśmy zbyt duże fale, a właśnie dlatego najlepiej jest, jak jest spokojna woda. No i znaleźliśmy takie miejsce właśnie pomiędzy tutaj plażą a taką wysepką i tu jest naprawdę, naprawdę spokojna woda, także tutaj jest o wiele lepiej.
I am a bird. Caca. Caca.
Właśnie wracamy do domu, bierzemy szybko prysznic, jedziemy do kościoła. Ogólnie jest tak duszno i tak gorąco, ja się czuję, że się cała już spaliłam. Masakra.
Si hay sol, hay playa. Si hay playa, hay alcohol. Si hay alcohol, hay sexo. Si contigo mejor.
Si puedo vivir, quiero poder conocer a mi nombre, quiere mi alma con una mirada que quiere al rincón poder y serme feliz en el rincón de nada. Solo un amor que tutte le sombras de la situación. Pozdrawiam wszystkich fanów zbuntowanych RBD! Ja!
Yeah!
Ska, ska, ska.
Con una mirada puedo querer a alguien con poder de hacerme feliz, que no le importe nada. Conocer a alguien con poder de arrebatarme el alma con una mirada.
Okay, so we just ate, we were so full. Now he's dropping me off at home, and yeah, this vlog is over.
All done.
Yeah, I hope you guys like it and see you soon. Bye.
Adios.
Yeah, ska.
Ska! Ska!
Yeah!
Despertarás mi pasión.